Inflacja. Inflacja. Dokładnie. Inflacja zapieprza jak głupia. I nie wygląda na to, że ma się zatrzymać. Mm, mm, mm. Inflacja idzie w górę. Inflacja idzie w górę. Inflacja. Tak. Inflacja. Inflacja. Inflacja, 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 inflacja. Inflacja. Inflacja, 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 inflacja. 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 Dokładnie, zapiernicza jak głupia. Inflacja. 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 szesnaście procent. szesnaście procent. Inflacja idzie. szesnaście procent. Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Benzyna. Ceny benzyny. Ceny benzyny i diesla. Drogo jest drogo. Ceny benzyny i diesla. Ceny benzyny i diesla jest drogo. Drogo, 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 drogo i nie zapowiada się, żeby miały spaść. Ceny benzyny i diesla. Mhm. Dokładnie. Będziesz płakał, jak będziesz tankować. Zaczekaj jeszcze chwilę. Mhm. Cena benzyny, cena diesla niesamowicie wysokie. Niesamowicie wysokie. Ceny węgla. Ceny węgla. Siu. Masakra. Drogo, drogo, drogo. Bardzo drogo. Ceny węgla. Ekogroszek. Du, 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 du. Wysoko i drogo.
Dokładnie tak. To będzie ciekawa zima. Ceny węgla drogo. Podwyżki gazu. Tak. Drogo, drogo, drogo. Cena gazu, cena gazu. Podwyżki prądu. Rachunki za prąd będą wysokie. Będzie drogo. Tak. Cena prądu, cena prądu będzie drogo, będzie drogo. Dokładnie, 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 dokładnie. Cena prądu. Rachunki za prąd, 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 rachunki za opał, rachunki za gaz, rachunki za prąd. Pomyśl o tym, pomyśl, dokładnie tak. Pomyśl, czy w tym miesiącu zatankować samochód do pełna, czy kupić opał. Mm, mm, pomyśl, dokładnie tak. Wszystko w górę, wszystko w górę. Inflacja, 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 inflacja. Mm, dokładnie, dokładnie. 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 Ceny żywności w górę. Będzie drożej, żywność będzie droższa, będziesz płacić więcej za jedzenie. Mm, tak, tak, tak. Twój ukochany kepsik za piętnaście złotych zamieni się w kepsika za dwadzieścia. Będzie kepsik za dwadzieścia złotych. Mm. Ceny żywności pójdą w górę. Będzie drożej, będzie drogo. Tak, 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 tak. Ceny żywności w górę. Skończy się niższy V A T. Będzie drogo, będzie drożej niż jest teraz. Zrób zapasy, nakupuj puszki z jedzeniem. Tak, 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 tak. Skończy się V A T. Skończy się V A T i będzie drożej. Tak, będzie drogo, cena Żywności pójdzie w górę. Pójdzie w górę. Będziesz płacić więcej za jedzenie. Tak, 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 tak. Ceny wynajmu pójdą w górę. Będziesz płacił więcej za wynajem. Będziesz płacił więcej za wynajem. Będzie drożej. Będziesz płacił więcej za wynajem tej mikrokawalerki, którą masz. Tak, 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 tak. Będzie drożej. Ceny najmu pójdą w górę. Wszystko pójdzie w górę. Tak, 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 tak. Ceny najmu pójdą w górę. Ceny najmu pójdą w górę. Powtórzę, żebyś to zrozumiał. Powiem to bardzo powoli. Ceny najmu pójdą w górę. Pójdą w górę. Ceny najmu pójdą w górę. Ceny najmu pójdą w górę. Ceny najmu pójdą w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Ceny najmu pójdą w górę. Ceny najmu pójdą w górę. Ceny najmu pójdą w górę. Będziesz płacił więcej za mieszkanie. Będziesz płacił więcej za mieszkanie. Nie zapominaj zgasić światła. Nie zapominaj zgasić światła, bo niedługo będziesz zastanawiał się, czy zatankować samochód, czy pograć trochę dłużej, czy może w tym miesiącu kupić troszeczkę więcej jedzenia. Tak, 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 tak. Ceny najmu idą w górę. Dokładnie. Będziesz płacił więcej za mieszkanie. Tak, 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 tak. A jeżeli myślisz o tym, żeby wziąć kredyt i kupić mieszkanie albo dom, bądź wybudować dom, to pamiętaj, że raty kredytu też pójdą w górę. Tak, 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 nie ma tak łatwo. Raty kredytu pójdą w górę. Raty kredytu pójdą w górę. Będziesz płacił Więcej. Raty kredytu pójdą w górę. Rata kredytu będzie większa niż twoja wypłata. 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 Pamiętaj, tak, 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 tak. Rata kredytu pójdzie w górę. Rata kredytu pójdzie w górę na pewno. Tak, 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 tak. Jedyna rzecz, jaka nie pójdzie w górę, to twoja wypłata. Dokładnie. Nie masz co liczyć na podwyżkę. Nie będzie podwyżki. Nie dostaniesz podwyżki. Nie, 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 nie. Więc jeśli masz jakiekolwiek nadzieje na podwyżkę, pora odpuścić. Porzuć nadzieję, ty, który mieszkasz w Polsce. Porzuć wszelaką nadzieję. Nie będzie lepiej. Nie będzie lepiej. Będzie tylko gorzej. Dokładnie. Wszystko idzie w górę. Poza twoją wypłatą. Twoja wypłata stoi w miejscu. A jeszcze może cię zwolnią, bo firma musi zaoszczędzić. Więc nie wiadomo, jak to będzie, prawda? Prawda? No prawda. Wszystko idzie w górę poza wypłatą dla ciebie. Dokładnie. Na podwyżki dla pracowników nigdy nie ma pieniędzy, pamiętaj. Nieważne, jak bardzo byś się starał, to zawsze będzie za mało. Nigdy, ale to przenigdy nie sprostasz wymaganiom szefostwa. Pamiętaj. Więc nie licz na jakąkolwiek podwyżkę. Nie licz na jakąkolwiek podwyżkę. Nie licz na jakąkolwiek podwyżkę. Kombinuj, kombinuj, bo tylko tak trzeba robić w Polsce. Kombinować. Czy zatankujesz? Czy kupisz trochę jedzenia? Czy opłacisz rachunki? Czy spłacisz ratę kredytu? Będzie ruletka i trzeba będzie wybierać. Życzę Ci Dobrej nocy. Absolutnie wszystkiego dobrego Ci życzę. Trzymaj się cieplutko, póki jeszcze cieplutko trzymać się możesz. I do zobaczenia. Dobranoc.